Cześć, witajcie. Z okazji, że wybiło pod ostatnim filmem dwadzieścia łapek, czyli jak obiecywałem w środę, czyli dzisiaj, leci filmik z królikami. Dzisiaj taki pierwszy filmik z nowej serii będzie żywienie. I dzisiaj damy królikom marchew. A więc będziemy dawać. Tu jest mój samczyk. Damy taką marchew. No i siana jeszcze damy mu. Tutaj mam siano, trzymam, żeby nie chodzić tam do stodoły, siana brać. To zawsze tutaj. O. Damy tej samicy. Ta samica planowany wykot ma na piątego marca. Została dopuszczona do tego. Zresztą filmik był, to wiecie. Damy jej tą taką większą trochę. I damy siano jeszcze. O, i damy te jeszcze samicy. Już jest w miarę duża, rośnie. Myślę, że za dwa miesiące zostanie dopuszczona. Marchew. Jest jeszcze trochę taka agresywna, ale już się da przyzwyczaić. To było na tyle. Taki odcineczek z żywienia. Był pierwszy taki marchew. Myślę, że kolejne odcinki też będą z jakimiś innymi warzywami czy owocami. A więc yy, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. I pod tym filmem, jeżeli wybije dwadzieścia łapek w górę, to w niedzielę leci filmik. Tak jak zapowiadałem chyba. Tak. Yy, będzie poradnik taki. Montowanie kamery do kasku na dwa sposoby. A więc widzimy się prawdopodobnie, jak dacie radę wybić dwadzieścia łapek. Tutaj wam się udało, akurat dwadzieścia łapek wybiło. I właśnie wlatuje filmik dzisiaj o dwudziestej. No co, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Cześć!